No dobrze, Piwowarczykowie.
Mhm.
O nie, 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 powiedz to jeszcze raz, bo powiedziałeś to nie tak jak zawsze.
<laughs> To sobie wyciągnie z nagrania.
No, staram, staram się, żebyś miała ten dźwięk na S M S, ale Adi się wzbrani.
dwadzieścia sześć sesji, naprawdę, no. Posiedzieć, poszukać, wyciągnąć se. Dobrze, przepraszam, dwadzieścia sesji, no. Może w przejściu nie było w ogóle.
Meanwhile.
Do piwowarczyków, tak?
Co?
A, Wiktor, y, piwowarczyk, tak? Dobra, i zostali nam piwowarczyk. Jeszcze co najwyżej kontaktować się w przypadku piwowarczyków ze sobą nawzajem w pokoju. Na razie do domu piwowarczyków.
O sąsiadów.
Krecika ten odcinek.
Dom piwowarczyków.
O.
Piwowarczykowie! Wiedziałem! Dobrze, dobrze. Piwowarczykowie.
Nie wiem dlaczego przez chwilę pomyślałam.
Piwowarczykowie. To, że piwowarczykowie znowu dostali szlaban. Piwowarczykowie. To jest, to jest mój ulubiony tekst tej sesji, kurwa. No, już, już bez, bez szlabanów, normalny dzień w życiu
Pierdol czy nie pierdol?
Uuu, nice.
piwowarczyków. Dom piwowarczyków. Z kim ja zostałem? Piwowarczykowie, kurwa.
To wiesz, to piwowarczykowie są. Jak to? To nie zrobisz piwowarczykowie.
Zaczniemy. Piwowarczykowie.
Wspaniały.
Piwowarczykowie. Piwowarczykowie. A nie wiem, jakie to leniwe.